Znowu zawód, znowu niedosyt, znowu rozczarowanie. Kurczę, nie wiem, no przede wszystkim przegraliśmy ze świetnie dysponowanym przeciwnikiem. Myślę, że nie graliśmy dzisiaj źle, po prostu starły się dwie bardzo mocne drużyny, dwie drużyny, które grały bardzo dobrą siatkówkę. Zawiercie było lepsze. Wydaje mi się troszkę szkoda, że Rafał Szymura no nie był w pełni dysponowany. Coś się wydarzyło, nie mógł grać na 100%. Myślę, że to miało też na pewno wpływ na ten mecz. Możemy sobie pluć w brodę, bo kolejny raz przyjeżdżamy z ogromnymi nadziejami. Ogromny raz chcemy sięgnąć po wszystko i ogromny raz na tym po prostu apetycie się kończy, bo to główne dla nie jest dla nas. Ja nie jestem od tego, żeby wchodzić w te szczegóły, o tym mogą rozmawiać sobie wszyscy dookoła. Ja jestem od tego, żeby wychodzić na boisko. Dzisiaj wyszedłem na boisko razem ze swoimi kolegami, razem ze swoim zespołem. Jestem przekonany, że zostawiliśmy serducho, zostawiliśmy wszystko, co mieliśmy. Każdy z nas marzył o tym, żeby podnieść dzisiaj to trofeum. Kolejny raz się nie udało, ale no nic, musimy kolejny raz się z tym pogodzić i pracować dalej, bo jeszcze jest dużo do wygrania w tym roku i pamiętam ten żal z zeszłego sezonu, wiem, co czuję teraz, jestem przekonany, że to da nam mnóstwo paliwa do tego, żeby pracować jeszcze ciężej i żeby cieszyć się co najmniej jeszcze z dwóch trofeów wygranych w tym sezonie.